Hej, zapraszam dzisiaj na masaż głęboki tkanek mięśniowych mający na celu uniesienie policzków. Standardowo zaczynamy od nałożenia oleju na skórę twarzy, szyi, dekoltu i przechodzimy do masażu. Na początku umieść kciuki pod linią brody i przesuwaj je powoli na boki wzdłuż linii dolnej szczęki. Każdy ruch powtarzamy dziewięć razy. Następnie umieść kciuk na zagiętej części linii żuchwy i przesuń go do tylnej części płatka ucha. Powtarzamy dziewięć razy z obu stron jednocześnie. Następnie podeprzyj podbródek kciukiem i zegnij palec wskazujący, aby zakryć część podbródka. Powoli masuj z wrażeniem przepychania tkanek w górę, podciągając je aż do dolnej części uszu. Przy przechodzeniu przez staw skroniowo-żuchwowy przyłóż nieco więcej siły do podciągnięcia tego obszaru i powtórz dziewięć razy z obu stron jednocześnie. Następnie połącz opuszki palców i umieść je w kącikach ust. Używając siły, przesuń tkanki do przedniej części płatka ucha. Powtórz dziewięć razy z obu stron jednocześnie. Połącz opuszki palców i umieść je w okolicy dziurki nosa, czyli na dole nozdrzy. Używając siły, przesuń tkanki do obszaru małej chrząstki w przedniej części ucha. Powtarzamy dziewięć razy z obu stron jednocześnie.
Następnie wykonamy podobny ruch. Tym razem masuj od obszaru środkowej, tym razem części nozdrzy, do obszaru małej chrząstki przed uchem. Powtarzamy dziewięć razy z obu stron jednocześnie. Kolejno unieś rękę wyżej i przesuń od punktu tuż poniżej gruczołu łzowego. Masuj w kierunku ucha. Powtarzamy dziewięć razy z obu stron jednocześnie. Połóż dłonie płasko, tuż przed uszami w ich górnej części. Uciśnij delikatnie ten obszar palcem środkowym i przesuń tkanki w dół do dolnej części płatka ucha. dziewięć razy. Następnie przyłóż dłoń wnętrzem za przeciwległym uchem. Przesuń palce dłoni w dół do przodu obojczyka, a następnie popchnij dłoń w kierunku ramienia wzdłuż linii obojczyka. Uważaj, aby ręce nie cofnęły się za daleko w kierunku pleców. dziewięć razy i później druga strona. Powtórz teraz na drugą stronę. I to już koniec. Dzięki wielkie. Zaobserwuj po więcej masaży. Pa!